Nigdy więcej, po prostu nigdy więcej. Przyjechałam do mm, Warszawy o godzinie czternastej dwadzieścia sześć. Mamy szesnastą. No nie widać. Nie widać. Chwilę. szesnasta czterdzieści pięć. Zgubiłam się dużo razy. Jak jeszcze chyba nigdy w życiu. I teraz się ogarnę i pojadę pod pałac. Więc na razie to tyle. Przygody po prostu mam cudowne. Mam już dosyć. Nie wiem, czy mnie słychać, ale wróciłam z targów. Nie wiem, która jest godzina, chyba trzynasta. Yy, zrobiłam zakupy. Yy, sześć książek, jedną dostałam od Weruli. I haul wam zrobię w mieszkaniu, ale wieczorem prawdopodobnie. Mieszkanie szykować się nam tu coś zbija. Nie pamiętam, jak to się nazywa. I na targach mało co nagrywam, bo się wstydzę. Tak jest, moi drodzy. I nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Jestem już w mieszkaniu i popowiadam wam troszeczkę o dzisiejszym dniu, no bo no jak mówiłam, nie nagrywałam, nie czułam się jeszcze zbytnio komfortowo nagrywać. Byłam ogólnie na tym festiwalu Zbija. Było mega fajnie. Te mm, pokoje były naprawdę, no odwzorowywały po prostu klimat książek. Jak wchodziło się do, um, do Marty, było wszystko niebieskie i to było takie, to są flawsy. E, do Kasi jak się szło, jak się wchodziło, to był taki mroczny po prostu klimat. Pokażę wam, co kupiłam, yy, ale chyba zacznijmy najpierw od tego festiwalu Zbija, bo mam tam mniej rzeczy. Pierwszy przód. No i przepiękniejsze flafsiki. Yy, ja te książki ogólnie brałam z domu, żeby po prostu dziewczyny mi je podpisały. No i mam podpisane właśnie flafsy yy, od Marty, Let Me In od Natalki yy, i mój najcudowniejszy, najukochańszy po prostu na świecie patronat, czyli Skarsy. Kocham tą książkę nad życie, w ogóle historię. Mm. Z takim ładnym jeszcze dedykacją. I starałam się mm, u każdej autorki brać zakładki, jeśli miały. Mam takie dwie.
Um, od Moniki Rutki. Dwie, <laughs> żeby nie było. I jeszcze taką ładną z The Wave, która jest, no, przepiękna. Mam z tego i z Fluffsów tylko. Yy, mam dwa razy taką zakładeczkę, bo moja siostra stała się wielką fanką Fluffsów. Yy, no więc wzięłam dla siebie, a drugie dla niej, żeby też coś miała od życia. A drugie jest z My Beloved Monster, które jest też super ekstra książką, którą musicie kupić, bo premierę ma drugiego czerwca. <laughs> No i na samym początku jeszcze dostawaliśmy takie przypinki. Teraz to się zacznie. Yy, kupiłam troszeczkę książek. Nie, nie ukrywam. I chyba zaczniemy najpierw od książek. Bo w ogóle śmieszna sytuacja jest z jedną książką, bo ją wygrałam. Powiedzmy, że ją, no wygrałam ją. Więc, więc tak. Ale zacznijmy najpierw od tych, które ku- rzeczywiście kupiłam i wydałam na nie pieniądze. Najpierw mamy Fratboya. O, już zakładka wypadła od Sylwii Sandler. Propos zakładek. To, co ja zrobiłam na stoisku wydawnictwa z tymi zakładkami, to był hit. Poszłam, zaczęłam po prostu brać wszystkie zakładki, które chcę. Jest taki bardzo ładny stosik tych zakładek, też Wam pokażę. Więc tak, mamy Fratboya z już z zakładką. Mamy Burning with Desire od Natalki Antczak. Mam już dedykację i w ogóle, moi drodzy, to ile tutaj jest zakładek, to słuchajcie. Mamy taką z Burning with Desire, e, którą Natalka robiła. Takie dwie wizytóweczki. Wszystko Wam pokażę. Jeszcze taką. Też bardzo ładna. I jeśli nie znacie książki Natalki z Wattpada This Could Get Ugly, to patrzcie to. Książka zostanie wydana. Druga połowa roku. Moi drodzy, musicie ją kupić. Książki Agaty Polte. Książki Agaty Polte to jest po prostu coś, co ja uwielbiam. Mamy prostą zemstę. Mam prosty zakład i też zakładeczka. Mam prosty zakład. Nie miałam prostej zemsty, ale te kolory to po prostu jest... I love it. I love it. I zastanawiam się, czy wziąć jeszcze jutro tą książkę, bo wszystkie książki, które mam od Agaty w domu, są podpisane. I zastanawiam się, czy to brać jutro, bo jutro właśnie podpisuje Agata rano, Um, zastanawiam się, czy wziąć tą książkę, żeby mi podpisała. I chyba tak zrobię. Gorzej będzie z moim kręgosłupem i ramionami i w ogóle ze wszystkim, bo ja mogę tego fizycznie <laughs> nie udźwignąć. I druga książka, na którą czekałam. Wszyscy na nią czekali. Uwaga. Zawsze chodziło o ciebie. No to jest tak świetna książka i nie mam do niej zakładki. Bo dosłownie jak dzisiaj była dostawa tych książek na stoisku <laughs> niezwykłego. I jak ja się dorwałam do tej książki, poleciałam, po prostu nie dało się mnie zatrzymać. W sensie Werka mi tą książkę wzięła, bo ja stałam przy, mm, przy pani Edytce. Pozdrawiam bardzo panią Edytkę. No ale ta no, książka jest przepiękna, taki grubasek porządny i patrzcie te wklejki w ogóle. Niezwykle zaczęło robić wklejki i według mnie to jest lepsza z decyzji, jaką mogli podjąć ogólnie, bo są świetne. Piękne są. No i książka. Jutro może jeszcze zgarnę zakładkę, jak, jak mi się uda. Jeśli będzie w ogóle. I książka, która ma bardzo ciekawą historię, jest to Maybe You mm, Weroniki Ancerowicz z zakładeczką, którą sobie wzięłam wcześniej, bo myślałam, że wezmę sobie zakładkę i po prostu kupię książkę na Empiku. Historia z tą książką wyglądała tak, że jeśli nie, nie wiecie, kto to jest Werulia, żałujcie. Werulia miała konkurs, coś takiego, że, żeby, że można wygrać Maybe You. I ona, stoimy sobie na targach i ona się mnie pyta, czy, czy chce książkę za darmo. Ja takie, no kurde, pytasz dzika. No dobra, to podpowiadasz mi na pytanka i dostaniesz książkę. Ja takie, dobra. No i w ten oto sposób <laughs> mam darmową książkę. Teraz przejdziemy do tych rzeczy, że tak powiem... Um... O. Poleciało. Okej, wydaje mi się, że tak będzie lepiej. W ogóle mi to wszystko poleciało, ale dobra. Zacznijmy od zakładek, które zgarnęłam sobie w super ekstra sposób. Więc tak, zacznijmy od zakładek Julii Brylewskiej, które kocham, książki Julki kocham nad życie. Ja mam większość zakładek od Julki, to i tak wzięłam. Mamy tutaj na przykład Winter Flower, Angel, Sinner i Devila. E, ukochany, najukochańszy po prostu na świecie Angry God i Angry Goddess. Dylogia Gods of Law. Uwielbiam Olivera i Violet. Są moje, no to są moje dzieciaczki. Nie macie w ogóle pojęcia, jak ja się cieszyłam, jak się dowiedziałam, że, uwaga, spoiler, że będzie spin-off o dzieciach um, bohaterów z Gods of Law i, i Devila. No i mamy jeszcze zakładeczkę z Delegacji. Mamy jeszcze Tron. Musicie przeczytać.
Trylogię Ro- Royal dla, dla Luka i Vivian. Bo Hates Different po prostu. I mamy Different, <laughs> e, czyli cudowna książka od Oliny Grońskiej. To książki Oli to są, i to są moje komfort y, postacie, komfort książki. Dzięki książkom w sumie Oli zaczęłam czytać na Wattpadzie. E, Bad Friends to były pierwsze książki, e, które przeczytałam na Wattpadzie, bo wtedy to jeszcze były fanfiki. Uwaga, to też będą spoilery, jak ktoś nie czytał. Pamiętam, jaka ja byłam najpierw wkurzona, bo wiecie, ja byłam wielką fanką Harry'ego. Od początku, wiadomo. E, I pamiętam, jakie było moje zawiedzenie, rozczarowanie, wszystko. Jak doszło do momentu zerwania Kendall i Harry'ego. Ja byłam wtedy po prostu taka wściekła. No ale później pojawił się Z i, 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 i on to naprawił. Także we love, we stan <laughs> Z. No i właśnie tutaj mamy zakładeczkę mojego patronatu. I tutaj z True Friends, którą premierę będzie miało w, w czerwcu. I Hellish Heat. Zakładka do Hellish Heat. W ogóle ja się o tych zakładkach tak rozgaduję. Miałam kupić. Nie wiem, dlaczego w końcu nie kupiłam na targach. No ale mam zakładkę, więc na pewno już jak mam zakładkę, to na pewno yy, na pewno też kupię książkę. Yy, Związani zemstą od Asi Balickiej. Yy, bez, yy, bez przyszłości Julii Popiel. Też muszę kupić książkę, skoro mam już zakładkę. Yy, no i uwaga, tego nikt się nie spodziewał prawdopodobnie. Uwaga. Corrupt, Hideaway, Kill Switch, Year Night, Caravel, Punk pięćdziesiąt siedem. I zauważyłam właśnie teraz, że nie mam Nightfall. Więc jutro znowu pójdę do niezwykłego. <laughs> Więc wiecie, Devil's Night. Dostałam takie dwa magnesiki z niezwykłego i one pójdą na moją ścianę chwały, jeżeli na moją ścianę magnetyczną. I tak, dostałam od mojej cudownej, zagubionej Werki taką zakładeczkę. No jest przepiękna. To jest od Werki. Później dostałam zakładeczkę książki Natalki Fromwood, która premiera jest dwudziestego ósmego czerwca. Jest to Każdego lata płakałam. Jestem strasznie ciekawa tej książki, bo mogę wylać na niej sporo łez, patrząc na tytuł sam. Um, I no właśnie od Weruli. Taka świetna zakładka. I ona też pójdzie na ścianę chwały. Wszystkie chyba te zakładki pójdą na ścianę chwały. No i tutaj wszystkie moneciary mogą mi zazdrościć teraz, bo mam wszystkie zakładki Dla obecnych wydanych części rodziny Monat i nawet tą najnowszą. I ostatnie od mojej najukochańszej na świecie monsterki. Tylko muszę poprawić tylko kartkę. No monstera jest, yy, wiecie, znana z kokardek. Ale ja nie wiedziałam, że ona odwali coś takiego. No to, no to jest tak piękne. I to tyle z rzeczy, które nabyłam <laughs> na targach dzisiaj. Wiecie, co się stało? Wracam z targów. Ja oczywiście nie nagrałam standardowo nic. <laughs> Zapomniałam. W sensie nagrałam tylko jak y, tam tańczą y, pod niezwykłą Belgijkę i makarenę. <laughs> I to tyle. Ale jutro już coś nagram, bo w ogóle dzisiaj był taki chaos. To co tam się działo. Końcówka była najlepsza. W ogóle tak mnie brzuch bolał od śmiania się z dziewczynami. Pozdrawiam serdecznie dziewczyny. By, była super pizza. <laughs> I no. Nie byłam u wszystkich autorek, u których chciałam być. Byłam tylko u Agaty Polda tak naprawdę. A miałam iść jeszcze do Julki Brylewskiej i do um, Oli Nagrońskiej. No nie poszłam. Bo jak zobaczyłam te kolejki, to po prostu mi się coś zrobiło. No, jutro idę. Tak, może do czternastej będę. Bo przed, yy, przed szesnastą mam pociąg do domu. Więc tak do czternastej mi się wydaje, że, że powinnam jutro być. Wrócę się <laughs> dopakować. Zastanawiam się, jak podniosę walizkę. Bo nie wiem. Czwarty dzień targów, moi drodzy. Ja e, czekam na Werkę. I nie nagrywałam. Ale to standard ogólnie. Bo się wstydzę. To jest normalne. Prawda? Ale dzisiaj coś nagram. Nie ma dużo ludzi. Jest fajna pogoda, bo niby świeci, ale jest chłodno. Także git. Widzę.
No.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
A ty jesteś wyższa niż ja.
Karzeł. I Werka zagubiona w słowach. Zagubiona Werka, tak zwana.
Fanka numer jeden moich vlogów.
Zgadza się. A teraz jestem gościem specjalnym tego odcinka. Nakieruj na Pałac Kultury i Nauki.
Gdzie?
Za tobą.
O tak, właśnie.
Nie wiem, czy było widać. W każdym bądź razie mam za krótką rękę, widzisz to?
Ja mam taką samą.
No i masz taką samą. Jak ci się podobały te cztery dni targów? Robię wywiad.
Fajnie, ale było, jestem strasznie zmęczona, ale ogólnie to było super. Spotkaliśmy dużo osób i autorów, więc nice.
Tak. Idziemy oglądać naszego patronata wspólnego, bo plan był taki, że, że zrobimy sobie zdjęcie z naszym patronatem.
My sobie zdjęć. Ale Julka cały czas zapomina egzemplarza, więc nie zrobiłyśmy.
Tak, bo ja wzięłam y, Scarsy na, na ten festiwal z Bija, żeby Monika mi podpisała, a później już nie targałam książek, które miałam podpisane, no bo to by było bez sensu. I muszę się zaopatrzyć chyba w kamerę, a nie nagrywać telefonem, bo będzie lepsza <laughs> jakość.
Ty masz challenge na kolejne targi, żeby być z kamerą.
Challenge'em jest to, żebym ja zarobiła pieniądze najpierw na ten aparat.
Okej, dobra, trafne spostrzeżenie.
No, więc idziemy teraz do Bija yy, i będziemy robić zdjęcia z naszym patronatem.
To
Wspólnym patronatem.
jeśli nie będzie tu. Bo nie wiem, na razie ciężko przejść.
Dlaczego? Chodź tędy! Jezus, czego ty? Ty się ulicą chodzi.
Poczekaj, babcia. Gdzieś ty się śpieszysz. Czekaj. Pobyć mamy miejsce teraz. Gdzie my tu jesteśmy? Tu nawet się trzymamy za łapki.
Widzieliście to? Dzień dobry.
Halo, halo, tiktokerki. Się vlog robi.
A co, a co to vlog?
Tak, tak.
Hi, dzień dobry.
Y, co chciałbyś powiedzieć?
Cześć vlog, jesteśmy na czwartym dniu, ostatnim dniu targów.
Os ostatnim. I już jest nuda.
Trochę.
Ale mamy piknik.
Tak.
O, proszę bardzo.
Siedzimy na ręczniku.
I jest, jest przyjemnie.
Tak.
Muszę zainwestować w kamerę.
Yes, you, you have to.
Bo...
Telefonem też jest okej.
Jest vibe, jest vibe.
Mm, nie.
Czekamy na vloga, obserwujcie, followujcie
Tak.
Tak.
Deadly.
Nasze social media.
Także nasze...
Nasz te, nas też.
Wyświetlam się tutaj.
Też. Da.
Szybka autopromocja.
Tak.
Będzie dużo do montowania niestety, no.
Będzie.
Mm.
<laughs>
Ja właśnie wróciłam, no jakiś czas temu wróciłam do domu. Zjadłam. Ym, pogadałam z rodzicami. I wiecie co? Ja miałam nie kupować ogólnie książek już po tamtym, mm, tamtym momencie, jak nagrałam haul. Ale kupiłam kolejne książki dzień później i dzisiaj. Tak niezamierzone, bo kupiłam Hunting Adeline, moi drodzy. W ogóle patrzcie, jakie ładne jest w środku. To jest to samo, co mm, angielskie wydanie. I kolejną książkę to jest Summer Love od Uli Buchacz.
I mam też tutaj dedykację, w sensie podpisik od Uli. Bo ja też troszkę przy, przez to, że do niej poszłam, to się prawie spóźniłam na pociąg. No ale dobra. Co do piątkowych targów, na szybko w sumie pokażę, tak mniej więcej. Mm, mm, z podpisanych książek, które ogólnie wzięłam ze sobą. Wzięłam ze sobą te wszystkie książki do Beja, do Bija, które wzięłam. Wzięłam jeszcze True Friends i Angry God, ale no nie miałam ich podpisanych, bo po prostu jak widziałam kolejki, to się załamałam. Byłam tak naprawdę w sobotę tylko u Agaty Polte, bo byłam tam, w ogóle poszłam tam rano, poszłam po ósmej chyba. Tak mi się wydaje, że po ósmej poszłam. Mm. I była już kolejka, a Agata podpisywała od dziesiątej. W każdym razie dostałam zapaszek Heina. Mm. Love it. Dostałam dwa, dwie zakładki magnetyczne i śmieszna jest z nimi sytuacja, bo <laughs> no Agata wie, o co chodzi z tymi zakładkami magnetycznymi i jeszcze takie dwie zakładeczki. Jeszcze tako super. Uwaga. Byłam u Moniki wczoraj. Wzięłam sobie zakładkę z kamieniami Miami, bo nie było już z Aziela, nad czym ubolewam po prostu bardzo, bo ja chciałam tak Aziela. No nie było. I śmieszna sytuacja u Moniki była, ona dostała taki długi pasek ym, kinderków. I ja do niej takie, ej Monika, dasz mi jednego batonika. Chodziło mi o jednego batonika, a Monika, Monika dała mi opakowanie. A ja takie, nie no, mordeczko, to, to bez przesady. Ona, bierz, ja mam takie dwa duże paski, ja takie, no dobra. W końcu za darmo to uczciwa cena, więc mam zapas kinderków. And I love it. Uwielbiam Monikę. I dostałam jeszcze taką zakładeczkę od Ani. Uzi. Od Uzi jeszcze dostałam. Chwilę. Gdzieś tu było. Załapałam się już na y, tą, na obrazek u Uzi, ale Uzi też rozdawała motylki. Ja powiedziałam, że chcę fioletowego motylka, a Uzi, no jak żeby inaczej. To i dostałam fioletowego motylka, więc no jestem już znana z fioletowego koloru, nie? <laughs> Jeszcze u Leny. Boże. Ja do niej podchodzę. Ja przyszłam się tylko przywitać, że ja to ja, a ja to jestem ta od piosenki, a Alena. <gasps> Fajnie było. <laughs> No, ogólnie targi były spoko, nie nagrywałam nic, bo ja... No, ja się jednak jeszcze stresuję i wstydzę nagrywać w miejscach publicznych. <laughs> Wiecie, ile przywiozłam książek z targów? dwanaście. Pięć były moje z domu. Wstawiłam tu zdjęcie, to jest BeReal akurat, który zrobiłam, bo pokazywałam rodzicom, z czym przyjechałam z targów. No i tak mniej więcej się to prezentowało. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało. <laughs> Tak, to tyle, co miałam do powiedzenia. No, tak, to tyle.